Z tym wideo skonfigurujesz ze mną trzy podstawowe elementy urządzenia, jakimi są dioda L E D, przycisk oraz przekaźnik. Będzie to typowe urządzenie, od którego każdy rozpoczyna swoją przygodę ze smartnym domem. Taką funkcjonalność realizuje bardzo dużo różnych produktów, przykładowo ten tutaj Sonoff Basic, takie bezprzewodowo sterowane gniazdko elektryczne, czy chociażby ten tutaj Sonoff Mini, którego ja będę używał w tej wideo instrukcji. Poprzedni odcinek o A F E Firmware zakończyłem na konfiguracji związanej z pierwszym uruchomieniem urządzenia. Teraz skonfiguruję urządzenie, aby realizowało podstawowe zadania, czyli włączanie i wyłączanie przekaźnika za pomocą w przypadku tego modułu, tego wbudowanego w nie, w niego przycisku oraz aby było możliwe jego sterowanie komendami H T T P przez przeglądarkę. Dodatkowo chcę, aby dioda L E D informowała świeceniem, czy przekaźnik w tym module jest włączony czy wyłączony. Uruchomię teraz panel konfiguracyjny A F E Firmware, wprowadzając adres I P urządzenia, które będę konfigurował. I zaraz pojawi mi się strona tego urządzenia. Ok, aby wejść w panel konfiguracyjny, mam do wyboru konfigurację przez sieć Wi-Fi, tryb normalny, lub z bezpośrednim połą-, z bezpośrednim podłączeniem czy połączeniem w trybie hotspot. Sugeruję konfigurować urządzenie przez sieć Wi-Fi. Tego typu połączenie jest stabilniejsze niż, przy-, niż w trybie hotspot. Tryb hotspot wykorzystuje się w specyficznych sytuacjach, na przykład kiedy urządzenie pracuje autonomicznie bez wykorzystania przykładowo sieci Wi-Fi. Ok, więc wciskam przycisk tryb normalny i w ciągu kilku sekund powinien wyświetlić się panel konfiguracyjny. Mam go. Rozpoczynam konfigurację, nadając jakąś konkretną nazwę urządzeniu. Na przykład wpiszę włącznik lampy. Urządzenie od tej pory w mojej sieci lokalnej będzie widziane właśnie z nazwą, em, z taką nazwą, bo nazwa urządzenia, jaka jest tutaj wprowadzona, jest wysyłana do routera jako hostname tego modułu. Ustawię teraz, e, że ten moduł składa się z jednej diody L E D, jednego przekaźnika oraz jednego przycisku. W kolejnej sekcji wybieram tak zwany A P I, czyli jaki mechanizm będę wykorzystywał, aby sterować tym modułem bezprzewodowo. W przypadku tej wersji A F E Firmware, którą mam zainstalowaną na tym urządzeniu, do wyboru mam H T T P oraz M Q T T.
Gdybym zainstalował wersję dedykowaną dla Domoticz, miałbym do wyboru mechanizmy sterowania bezprzewodowego dedykowane dla Domoticz, a gdybym zainstalował wersję dedykowaną dla Home Assistant, to miałbym mechanizmy wspierające integrację tego urządzenia z Home Assistant. W kolejnym odcinku omówię w szczegółach te mechanizmy, a w tym wi-, a w tym wideo wykorzystam najprostszy z mechanizmów polegający na sterowaniu tym urządzeniem przez, y, komendy H T T P wysyłane przez przeglądarkę internetową. Ten ostatni parametr, automatyczne zakończenie konfiguracji, gdy jest zaznaczony, powoduje, że po dziesięciu minutach ta strona sama zamknie się i urządzenie przejdzie w tryb działania. Z doświadczenia wiem, że czasami zapomina się zakończyć konfigurację przez wciśnięcie tego tutaj linku, a tylko zakończenie konfiguracji powoduje, że urządzenie rozpoczyna pracować w trybie, e, normalnym. Sugeruję zostawić ten, e, parametr zaznaczony. Dobra, mam już tutaj wszystko ustawione, więc zapisuję. Teraz po lewej stronie w menu pod pozycją sprzęt mam do skonfigurowania diodę L E D, przekaźnik oraz przycisk. E, zacznę od diody L E D. Jak widać, nie mam tutaj za dużo do konfigurowania. To, co muszę ustawić, to wybrać z tej listy numer G P O, do którego podpięta jest dioda L E D. Co to jest G P O? G P O to skrót z angielskiego General Purpose Input Output, czyli tłumacząc to na polski, wejście, wyjście ogólnego przeznaczenia. Mikrokontroler E S P ma kilka takich wejść, wyjść. Bardzo uogólniając to, do tych wejść, wyjść mogą zostać podłączone diody, przyciski, przekaźniki, czujniki i tym podobne. Więc to, co musisz wiedzieć, to jaki jest, jak jest zbudowane Twoje urządzenie, czyli do których G P O w E S P co jest podłączone. Skąd będziesz to wiedział, będziesz wiedziała. Pewnie bardzo zaskoczę Cię moją odpowiedzią, bo, e, moja odpowiedź jest, że internet odpowie na Twoje pytanie. Dla niektórych urządzeń mam spisane te informacje na stronie z dokumentacją do A F E Firmware, e, więc wejdę na tę stronę. W sekcji konfiguracji G P O dla urządzeń są, e, rozpisane urządzenia. Ja konfiguruję moduł Sonoff Mini. W tej tabelce rozpisane są, e, dostępne G P O tego urządzenia i co jest do nich podłączone. Więc tak, przycisk na obudowie, tutaj ten, o, pokaż się, Przycisk na obudowie to G P I O zero. Przekaźnik to G P I O dwanaście, a i tutaj jest napisane również, że L E D czerwony jest podłączony do przekaźnika, czyli w zasadzie gdy włączy się przekaźnik, to automatycznie zaświeci się czerwona dioda L E D. To w zasadzie oznacza, że dla tego modułu nie muszę konfigurować diody L E D, e, która informuje o stanie włączenia czy wyłączenia przekaźnika, bo w tym module jest to zrealizowane na poziomie sprzętu. Natomiast to urządzenie ma jeszcze niebieską diodę L E D, jak tutaj jest napisane, e, która jest podłączona do G P I O trzynaście i tę diodę, e, wykorzystam do informowania dodatkowo, czy przekaźnik jest włączony, czy wyłączony. Ok, czyli podsumowując, to co mnie interesuje to niebieska dioda L E D G P I O trzynaście, przekaźnik G P I O dwanaście, przycisk G P I O zero. Wracam teraz do panelu konfiguracyjnego A F E. Czyli dla niebieskiej diody L E D ustawiam tutaj G P I O trzynaście. Tutaj jest taki checkbox, e, zmień świecenie diody L E D na odwrotne. Już tłumaczę, o co chodzi. Każde urządzenie może być w inny sposób zbudowane. W jednym sprzęcie może, możemy mieć sytuację, że gdy A F E Firmware mówi diodzie włącz się, to ona nie słucha i przestaje świecić. Kiedy mówi jej wyłącz się, to ona zaczyna świecić. Zaznaczając lub odznaczając ten checkbox, możesz osiągnąć oczekiwany efekt, jeśli chodzi jak ma działać, a w zasadzie jak ma świecić dioda L E D. Jeśli masz pomysł, jak lepiej nazwać ten parametr, to proszę napisz mi w komentarzu pod tym wideo. Ok, zapisuję i idę do przekaźnika. Klikam przekaźnik. I tutaj jest trochę więcej do skonfigurowania i omówienia. E, wpisuję nazwę przekaźnika. Nazwa jest istotna, bo będę jej używał do sterowania przekaźnikiem komendami H T T P przez przeglądarkę. Nazwę go na przykład lampa. Z listy wybieram G P I O dwanaście. W pama-, w parametrze wyzwalany mam do wyboru przekaźnik wyzwalany sygnałem high lub low. Tutaj jest analogiczna sytuacja jak z diodą L E D. Zmieniając tę wartość, możesz ustawić odpowiednie działanie przekaźnika, to znaczy w zależności od konstrukcji urządzenia musisz ustawić ten parametr tak, aby uzyskać pożądane działanie, czyli przekaźnik włącza się, a nie wyłącza się, kiedy włączasz go przyciskiem na tej obudowie, czy, czy sterujesz bezprzewodowo. W dziewięćdziesięciu procentach przypadków będzie to domyślne ustawienie, które jest tutaj widoczne.
Kolejny parametr informuje A F E Firmware, jak ma ustawić przekaźnik, kiedy moduł zostanie podłączony do zasilania. Do wyboru masz przekaźnik może być włączony, wyłączony, włączony, może zostać ustawiony jego ostatni znany stan lub odwrotny do ostatniego, ostatnio znanego stanu. Parametr może wydawać się mało istotny, ale w niektórych sytuacjach może być bardzo ważny. Załóżmy, że ustawisz tę wartość na włączony, czyli gdy ten moduł, ten moduł startuje, przekaźnik jest włączany. I teraz wyobraź sobie, że do tego urządzenia masz podpięty przykładowo grzejnik elektryczny. Jest normalny dzień, ciepło w domu, może nawet jest lato, grzejnik nie pracuje, ale jest podpięty i sterowany włącz, wyłącz tym właśnie modułem. Wychodzisz z domu, kiedy ciebie nie ma, przez chwilę nie było prądu i co się wydarzy? Gdy wraca zasilanie w domu, to urządzenie startuje i ponieważ ma ustawioną wartość domyślną dla przekaźnika włącz go, to włączy podpięty do niego grzejnik elektryczny. No i pytanie, czy to dobrze, czy nie, że coś takiego wydarzyło się podczas twojej nieobecności, czyli włączył się grzejnik elektryczny. Trzeba dobrze przemyśleć, jak ustawić ten parametr, żeby nie zrobić sobie krzywdy. Ja na przykład dla oświetlenia ustawiam na ogół wartość ostatnia zapamiętana wartość, czyli gdy świeciła się lampa i zabrakło prądu, to gdy zasilanie wróci w moim domu, to lampa zapali się. Gdy lampa nie była zapalona, a prądu zabrakłoby, to gdyby zasilanie, gdy zasilanie wróci do mojego domu, to lampa nie włączy się automatycznie. Kolejny parametr, jaki możesz ustawić, to automatyczne wyłączenie przekaźnika. Wprowadzasz tutaj, po ilu sekundach przekaźnik ma automatycznie wyłączyć się. Jest to często wykorzystana opcja w różnych sytuacjach, scenariuszach. Prosty przykład to taki moduł kontrolujący oświetlenie na klatce, na klatce schodowej, na, na schodach. Ktoś wchodzi, robi pstryk lub czujnik ruchu wykrywa osobę i włączane jest przez to urządzenie oświetlenie. Oświetlenie wyłączy się automatycznie po sześćdziesięciu sekundach, jeśli tutaj wpiszemy sześćdziesiąt sekund. I ostatni parametr to, która dioda L E D ma sygnalizować stan przekaźnika. Wybiorę diodę jeden, czyli niebieską diodę L E D, którą mogę sterować z A F E Firmware dla tego urządzenia.
Z góry uprzedzam, że, że to trochę bez sensu w przypadku tego modułu, bo urządzenie ma już czerwoną diodę L E D, jak wspomniałem, sprzętowo połączoną z przekaźnikiem i ta czerwona dioda L E D sygnalizuje stan przekaźnika, czy tego chcę, czy nie chcę. Jeśli teraz wybiorę tutaj diodę numer jeden, to niebieska dioda będzie również pokazywała stan przekaźnika, czyli w tym przypadku zarówno czerwona, jak i niebieska dioda L E D będą pokazywały stan przekaźnika. Ok, mam przekaźnik skonfigurowany. Zapisuję. Teraz przycisk. W tym urządzeniu mogą być skonfigurowane co najmniej dwa przyciski. Jeden jest tutaj na obudowie. Widać. O, ten tutaj ta, z tą dziurką. A drugi zewnętrzny może być podłączony w miejsce tych, tego gniazdka szarego. Ja skonfiguruję tylko jeden przycisk, ten na obudowie. Jeśli pamiętasz jego G P O, to zero. Piszę tutaj zero. Drugi parametr, funkcja, definiuje, co ten przycisk ma robić. W przypadku tej wersji A F E Firmware do wyboru jest brak, czyli przycisk nic nie robi. Przycisk może mieć funkcję przycisku systemowego lub może włączać, wyłączać tylko przekaźnik. Jeśli jest ustawiony z funkcją przycisku systemowego, to ten przycisk ma wtedy dwa zadania. Może włączać i wyłączać przekaźnik oraz gdy wciśnie się go na pięć sekund, to urządzenie wejdzie w panel konfiguracyjny. Jeśli wciśnie się go na minimalnie dziesięć sekund, to również uruchomi się tryb konfiguracji urządzenia, ale przez połączenie bezpośrednie, czyli hotspot. Jeśli wciśnie się go na trzydzieści pięć sekund, ale nie dłużej niż czterdzieści sekund, to przywrócone zostaną ustawienia domyślne A F E Firmware dla urządzenia. Jeśli możesz, to staraj się jeden ze swoich przycisków ustawić w funkcji przycisku systemowego. Może to uratować, e, ci skórę w jakichś podbramkowych sytuacjach. Kolejny parametr to przekaźnik, którym ten przycisk w urządzeniu ma sterować. Wybieram pierwszy o nazwie lampa. Parametr tymu, parametr typ mówi, z jakim przyciskiem masz do czynienia. Są dwa typy przycisków, monostabilny oraz bistabilny. Monostabilny to taki, który sam po naciśnięciu wraca do stanu sprzed naciśnięcia. Przykładowo przycisk dzwonkowy jest monostabilny. Przyciski na klawiaturze, pilocie do telewizora, czy ten tutaj przycisk w tym urządzeniu to jest monostabilny. Przycisk bistabilny to taki, który po wciśnięciu nie wraca do swojego stanu sprzed wciśnięcia. Większość tradycyjnych przycisków do włączania oświetlenia w domu to przyciski bistabilne, jak ten tutaj właśnie.
I ostatni parametr, czułość przycisku ustawiana w milisekundach. Ten parametr ma zabezpieczyć przed mikrodrganiami przycisku, które mogą spowodować wielokrotne włączania, wyłączania się przekaźnika podczas jego wciskania. pięćdziesiąt milisekund jest wartością domyślną i powinno dobrze działać w większości przypadków. I jeszcze jedna rzecz do skonfigurowania. L E D systemowy, którego konfiguracja jest w tym miejscu. Przepraszam. L E D systemowy to dioda L E D, która sygnalizuje różne zdarzenia podczas pracy urządzenia. Na przykład jeśli urządzenie jest w trybie konfiguracji, to L E D systemowy będzie migać, tak jak jest to teraz pokazane. Ja ustawię tutaj brak, bo, bo nie chcę, żeby niebieska dioda L E D była L E D-em systemowym, tylko chcę, aby niebieska dioda L E D informowała o stanie przekaźnika. Zapisuję. W tym momencie skonfigurowałem urządzenie. Teraz zakończę konfigurację i pokażę efekt końcowy. Urządzenie teraz uruchamia się. Mam tutaj podłączony ten konfigurowany przeze mnie moduł. Podłączona jest do niego lampka. Uprzedzam, że nie spowoduje tą demonstracją efektu wow. Po prostu pokażę, że urządzenie robi to, co ma robić. Wcisnę ten tutaj przycisk i on powinien spowodować, że, wciśnie-, że po jego wciśnięciu lampka zaświeci się. Więc wciskam. Ok, świeci. I również świeci czerwona dioda L E D i niebieska. Mam nadzieję, że to widać. Teraz wcisnę ponownie. Lampka nie świeci. L E D czerwony, niebieski również nie świecą. Teraz krótki test sterowania bezprzewodowego. W przeglądarce internetowej wpiszę komendę, która wyświetla się teraz na ekranie. Jest ona całkiem długa.
Sprawdzam, czy dobrze wpisałem, tak. Wciskam teraz Enter i lampka zapaliła się. Wciskam ponownie Enter i lampka zgasła. Jeszcze raz chcę powiedzieć, że to jest taki bardzo prosty, jeśli nie nazwać go prymitywny, prymitywnym sposób włączenia i wyłączenia przekaźnika, robiąc to bezprzewodowo. W tym przypadku przez komendy H T T P w przeglądarce internetowej, które są częścią tak zwanego H T T P A P I, do którego jest więcej informacji w dokumentacji z linkiem nade mną. Zrobię może jeszcze jedną modyfikację konfiguracji urządzenia, bo to jednoczesne świecenie mm, czerwonej i niebieskiej diody L E D, gdy przekaźnik jest włączony, jest naprawdę bez sensu. Ustawię w A F E, że jeśli przekaźnik jest włączony, to będzie świeciła się czerwona dioda L E D sprzętowo. Gdy przekaźnik będzie wyłączony, to będzie świeciła się dioda niebieska. To, co muszę zrobić, to po prostu odwrócić, jak działa ta niebieska dioda L E D, bo tylko tą niebieską diodą L E D mogę sterować z poziomu A F E Firmware. Zaznaczę ten checkbox, czyli podczas włączania niebieskiej diody L E D razem z włączaniem przekaźnika niebieska dioda L E D będzie gasła, a gdy dioda będzie wyłączana, to faktycznie będzie zapalana. Takie działanie na odwrót. Zapisuję, kończę konfigurację i patrzymy, jak to będzie teraz działać. Już widać, że świeci na niebiesko. Wciskam przycisk. L E D jest czerwony. Wciskam ponownie i L E D jest niebieski. No jest to, działa to lepiej. To, co Ci sugeruję, to ym, skonfigurować jedną diodę L E D w urządzeniu jako systemową, tak samo jak sugerowałem konfigurowanie jednego przycisku, aby był systemowy. Dioda L E D systemowa, systemowa pomaga diagnozować różne problemy z urządzeniem, na przykład problemy z łączeniem się do sieci Wi-Fi czy jakieś inne zdarzenia. No dobrze, to byłyby trzy podstawowe elementy: dioda L E D, przekaźnik i przycisk i bardzo proste, bezprzewodowe sterowanie. W następnym wideo pokażę, jak zintegrować sterowanie tego urządzenia z Domoticz. Dzięki za uwagę.